Walka z jego ojcem jest tylko bonusem, dodatkiem, nagrodą za to, że dopierdolę Mateuszowi.
Siema, jesteśmy na pierwszej konferencji przed galą Fame piętnaście, z nami Arkadiusz Tańcula, cześć.
Ej, ty ćwiczysz ten uśmiech gdzieś w lustrze, nie? Ty cały czas... Cały czas uśmiechnięty.
Ale miło, że zauważyłeś w ogóle.
Ale nie, no ty cały czas uśmiechnięty, nie wiem, na przykład rzuciła cię dziewczyna, a ty pewnie też tak wyglądasz. <laughs> A, to może cię nie rzuci, jak żona to...
Żona. <laughs> No mam nadzieję, że nie. Myślę, że to ogląda, także nie rzucaj mnie. Arek, y, niedawno nam mówiłeś, że masz nadzieję, że już nigdy więcej do tej krainy, o której nie masz pojęcia, nie wejdziesz.
Tu mam? Tu?
No i co?
Nigdy nie mów nigdy, tu mam czy tu mam wydziarane, bo nie pamiętam, z której strony mam wydziarane.
Czyli po prostu nigdy nie mów nigdy i tyle.
Było wiele, mieli dużo argumentów, Fame M M A miał dużo argumentów, przekazał mi Arek, wiesz, no ogólnie to jestem nudną postacią tak naprawdę, generuję wyświetlenia jakiekolwiek, tylko konflikt mój z Murańskimi. Wygenerowaliśmy naprawdę dużo na tej gali w klatce rzymskiej, to się w całym, na całym świecie o tym mówiło, w ogóle na całym świecie pisali artykuły, że gościu, który pokonał syna, potem ojca, poszło to w eter i... I nie ukrywajmy, no Fame, Fame bardzo naciskał. Dali mi mega zajebiste warunki finansowe. Oprócz tego zagwarantowali mi w kontrakcie walkę o pas mistrzowski, a to jest to, co mnie interesuje. E, więc jak miałem tego nie zrobić, no? Kurde.
Musisz wygrać dwie walki, żeby być ten pas?
I wiesz, i też jest inna rzecz. Jest też, co?
Musisz wygrać obie walki, czy?
Nie, nie jest to napisane w tym kontrakcie, więc nie muszę tego robić.
A, okej.
Ale i, inna rzecz też. Ludzie, mam dużo, znaczy dużo, mam bardzo mało hejtu ogólnie, nie wiem, tak dziesięć procent, bardzo mało. Mam bardzo dużo ludzi, za co was dziękuję, szanuję i pozdrawiam wszystkich moich fanów. Fanów, nie lubię słowa fanów, e, moich widzów. E, i... I piszą, są jednak takie, no ledwo wygrałeś z tym, tam prawie umarłeś. Wiesz, miałem problemy zdrowotne, okej, ta walka i tak była do jednej bramki. Miałem problemy zdrowotne, ja prawie sam ze sobą przegrałem, a nie z Mateuszem, ale przynajmniej, żeby teraz rozwiać te wątpliwości, wygrać to, e, wiesz, też Mateusz wtedy krócej trenował, ja trenowałem rok, on, nie trenował, on trenował z trzy miesiące do tej walki, teraz ja trenuję trzy lata, on trenuje z dwa lata, tak? No, tak to mniej więcej wygląda, więc zróbmy to ostatni raz, ostatni taniec.
Okay. Ostatni taniec. Długo zastanawiałeś się, zanim przyjąłeś tą ofertę?
E, czy się zastanawiałem, wiesz co, no mówię, że powiedziałem z dwa razy nie. Zanim się zgodziło, zgo, zgodziło się wszystko, ten pas i te pieniądze e, też, ale na samym końcu najważniejsza ta rzecz właśnie ta, ta walka o pas mistrzowski.
Do trzech razy sztuka. I za nie szły oczywiście podwyżki gaży. Nie boisz się tych pojedynków, można tak powiedzieć, no bo jednak wyjść dwa razy, no Mateusz udowodnił, że ma głowę z betonu, więc tutaj no może się potoczyć walka naprawdę różnie.
Słuchaj, no tylko debil się nie boi wychodzić do walki, zawsze jest jakiś strach, zawsze jest jakaś obawa, to jest jednak walka, on ma się w łapie przecież i podłączył e, tam no, chyba jakiś knockout, no miał, na Mielonidasie, no ale to akurat się okazuje później, że to nie jest wyczyn. E, ale e, no miał i też Alana podłączył tam tym uderzeniem, ma mocno, to jest niebezpieczne, oczywiście, że tak, będzie cięższy ode mnie też, e, lepiej się już rusza na nogach, coś, coś nie coś potrafi, jak to by powiedział ten diabeł klasyk, więc y, oczywiście się boję, no pewnie, że jest jakieś ryzyko, no ale jakby to nie było ryzyka, to po co to robić?
Klasyk.
To jest właśnie ta adrenalina, jestem uzależniony od adrenaliny, robię różne dziwne rzeczy po to właśnie, żeby ją podnieść i, i co więcej podniesie ci adrenalinę niż walka z Murańskimi dwoma, o.
Pięknie powiedziane. A powiedz, czy to, że potem masz wyjść do pana Jacka, gdzieś daje ci dodatkową motywację i kopa? Pozbierasz się po tej pierwszej walce? Może oczywiście wyj- skończycie tak, że będziesz po dziesięciu sekundach już się przygotował do drugiej. Ale czy jest ta motywacja dodatkowa?
Wiesz co, ja ci powiem tak, mm, dla mnie najważniejsza jest ta pierwsza walka, bo to jest walka sportowa. To, to już będzie sportowa walka, Mateusz to jest, już nie ma co mu ujmować. Przepraszam, jest zawodnikiem już, yy, no, no dobra, zawodnikiem może jeszcze nie, ale jest zawodnikiem freak fightów już na poziomie doświadczonym, jest, jest liczony, jest, jest, liczy się, ludzie, ma respekt, wygrywa walki, więc jest naprawdę e, dobry, to jest wyzwanie i to jest dla mnie wyzwanie, to jest dla mnie najważniejsza walka.
Doświadczony.
Walka z jego ojcem jest tylko bonusem, dodatkiem, nagrodą za to, że Mateuszowi. Ja tak to traktuję. Jeżeli dam z siebie wszystko, wygram z Mateuszem, to w nagrodę będę mógł temu staremu capowi jeszcze raz. I tak podchodzę do tej walki. A jeżeli coś po, po się wydarzy, nie, nie, nie w ogóle nie biorę pod uwagę, że przegram, ale mogę wygrać i coś sobie zrobić. Bo tak się, tak się zdarza, tak jak jest na Wotorę w tych turniejach, że zawodnik wygrał, a później, nie wiem, wybił palec, złamał coś tam, rozwalony łuk brwiowy i sędzia nie dopuści dalej. Eee, to jest jedyne coś, co, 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 czego się obawiam, że to się może wydarzyć, bo ja naprawdę dam z siebie wszystko w pierwszej walce, więc może się różnie wydarzyć, może się okazać, że nie będę zdolny do kolejnej przez to. E, Ale obiecałem, obiecałem szalonemu reporterowi, że dam z siebie wszystko, że zrobię to mądrze, nie będę się przypalał, rozegram to iście szachow, szachowo, żeby on nie musiał do tej walki wychodzić. No on tak naprawdę, słuchajcie, no nic, nic za bardzo nie umie, no trenuje ciężko, ale wiesz, on dopiero zaczął trenować, co on miesiąc treningu i nie ukrywajmy, Jacek, trenujesz ten rok czy ileś. E, on nigdy nie trenował, on, słuchaj, Tomek, jest rano S M S, Arek, czy wszystko w porządku? Byłeś dzisiaj na treningu? Idziesz na trening? Wstałeś? Okej. Potrzebujesz coś? Jakieś odżywki, suplementy? Wszystko jest dobrze? Okej. Nie ma żadnej kontuzji, nic cię nie boli? Super. Wiesz, dba o to, żeby na pewno wszystko było dobrze, żeby, ta, żeby on nie musiał do walki wyjść.
Żeby nic się nie stało.
I ja zrobię wszystko, żeby nie musiał do tej walki wyjść. Nie chcę, żeby mu się stała krzywda i żeby jeszcze, wiesz, no, bo jakby wyszedł do Murańskiego, dostał.
A powiedz, bo wy macie z panem Jackiem łokcie, tak? Dobrze kojarzę.
Mamy, no my zawsze mamy łokcie.
No właśnie, <laughs> chciałem zapytać, czy yy, myślisz, że tym razem jakieś te łokcie faktycznie będą funkcjonowały?
Nie wiem, no kurde, z nim jest ciężko.
Bo może teraz pan Jacek się przygotował pod łokcie i będzie uderzał przede wszystkim łokciami.
Niech tak robi, no ja też się przygotowuję pod łokcie, więc zobaczymy. No słuchaj, kurde, co mam ci powiedzieć? Skąd? Zapytaj jego, czy się przygotowuje pod łokcie. Pewnie powie, że nie, no bo co ci powie, bo będzie robił zmyłę.
Nie odkryje kart pewnie.
Nie, słuchaj, ja, ja, ja się przygotowuję wszechstronnie. Mam dwóch zawodników, więc przygotowuję się wszechstronnie. Będę gotowy na wszystko.
Czyli Arkadiusz Tańcula wygrywa obie walki.
Najważniejsze,
Tak myślisz?
tak, taki jest plan, tak to wizualizuję, tak to manifestuję i tak będzie.
Tego życzymy, dzięki, nie zatrzymuję cię już. Powodzenia.